Siemano mordy, witam was w takim luźniejszym filmie. Ostatnio było bardzo poważnie na kanale, więc dzisiaj postanowiłem wprowadzić trochę rozgrywki. Jest dzisiaj ze mną Friz i gramy sobie na Zombie Escape. Link do kanału Friza.
Cześć, tu Fish, słuchajcie, witam was bardzo serdecznie!
No, witam was bardzo serdecznie, link do jego kanału macie w opisie, zapraszam, ma bardzo fajne vlogi. W ogóle to jest taki vloger, bloger, ale gra w CS-a, więc gramy sobie na Zombie Escape i biegamy.
A Matuss, nie krzycz tak, jak ten zombiak, bo się boję.
Sorry. Tu surf!
<laughs> Jo, co?
Uhuhu!
Ale kot!
No, pies.
Ja wiesz, że my ich nigdy nie dogonimy już.
Wiem. W ogóle chodzi o to, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to polega to na tym, że po prostu gonimy antyterrorystów, jeśli jesteśmy terrorystami, a na początku to my uciekamy przed zombiakami i jest fajnie wtedy. No ale my weszliśmy na serwer i musimy teraz ich gonić, jesteśmy takim plebsem, że tak to powiem, i musimy gonić naszych panów.
Marek, czekaj! Maro!
Maro! Kurde, ale patrz, jaki on ma strój.
Maro! O, biedny.
Maro, kurde, wariat.
Ty, jak my tam wejdziemy? O.
Drabina tu jest?
O, chyba coś się zepsuło.
LOL. Coś się zepsuło, nie było cię słychać, ale już jest dobrze.
Ej, nie, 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 czekaj. <clears throat> O co tu chodzi? Czemu tu nas teleportowało?
Nie wiem.
Aha, bo to się otworzy za 25 sekund. Dobra, wiem, o co chodzi.
Aha, rozumiem, rozumiem, bardzo cię rozumiem dobrze, no.
A, tu się otworzyło.
A nie, możemy biec, dobra, dawaj, dawaj. Tu jest jakieś przejście, dobra, jebać to przejście.
Biegniesz?
Biegnę, biegnę. Ej, jakiś kurczak za ścianą, widzisz go? Zombie win! Mamy to!
To już koniec.
A, koniec.
Nice. Ty, nawet dobre pingi tu są.
No, no.
Wow!
Jest!
Wow!
Jaki drop!
Ja!
O kurde.
Przecież to chyba kosztuje z 10 centów. Stylowa na...
Humans. I za 2 sekundy się rozpoczyna. New weapon. Dobra, biorę.
Jestem human.
Nice. Human.
Cześć, nie widzę cię.
Negev.
Tu jestem, tu jestem.
Nice, nice. Biegniemy, biegniemy. Mam Negeva.
Negev? Negev?
Negeva, Negeva bierz, bo to najlepsze w sumie.
Negev. Dobra.
Dobra, i widzicie, i teraz nie jest nikt terrorystą.
9, 8, 7, 6, 5,
Zaraz wybierze losową osobę chyba, nie?
Chyba tak, no, no.
4, 3, 2, 1.
2, 1. O, pykło, dwie osoby. No i dobra, my lecimy. Na szczęście nie jesteśmy tymi zombiakami. W ogóle nie znam tych map, <laughs> ale...
No, bez... Gonią nas! Nie, że...
Są tam?
Nie, jeszcze nie. On ucieka, się boję!
Uuu! Ja nie!
Boję się.
Ci surfują.
Musisz robić...
Jakie bydlaki.
Ja, rób tak jak oni.
Dawaj. To jakaś kładka.
Po co oni tak surfują?
Tu jest jaskinia.
Jezu, jestem ostatni! To jest przerąbane być ostatnim.
No. No. Ja zawsze byłem ostatni.
Ostatni będą pierwszymi, ale no...
No właśnie. I tu jest jakieś przejście, nie wiem, co trzeba zrobić.
Nie wiem, oni tu skaczą.
A nie, bo to za 9 sekund, za 8 sekund się otworzy. Patrz! Idzie bydlak!
Jest śmierdziel jeden.
Jezu. Dwóch! Sekunda, jest, otwiera się. Lecimy dalej. G, gdzie, G?
Nie, gdzie? Nie!
Aaaa!
Idą tu bydlaki!
Naparzaj.
Ej, bo tu się jakieś granaty rzucają, ja nie wiem, co one robią w sumie.
Zamrażają i w ogóle.
O, zamknęło się.
Nice.
Nice one.
A kiedy się te boczne otworzą? Dobra, lecimy.
Ora, jestem ostatni, nie!
Nice. Dobra, dawaj.
Nie, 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 nie. Gonią, gonią nas! Są ostatni.
Gonią?
Nie, nie są teraz.
Tutaj? No Jezu, nie strasz tych.
Ale to było dobre, jakby tak byli idealnie za nami.
I tu jakaś winiarnia leży. Idzie, idzie jeden, na rampie jest tam. Z kosą biegnie.
Ale bydlak, bydlak, bydlak.
<laughs>
Jezus, jakaś drabina. Co i tak szybko wchodzą?
No bo bokiem się wchodzi. Ej, co dalej? Gdzie będzie wyjście?
Nie wiem.
Tu chyba, bo tu wszyscy przyszli. Ej, nie, tu jest na blisko! Patrz na wariata, nie?
Ja muszę przeładować.
Ammo mi się skończyło. Reload. Nie!
Nie, nie.
O luju. I oni mają 5000 AP, 4000, 6000.
Przegramy przecież.
No. Aaaa! Uciekaj! Nie!
Nie!
Jesteśmy zombiakami.
No i mnie przerobili mnie na mięcho.
Przegraliśmy.
Bo ja nie wiedziałem, gdzie iść.
Przerobili nas. Ej, tylko jeden typek żyje.
Bo ten...
No dobra.
O.
Smalczyk wygrywa rundę.
O, MVP.
MVP, no.
Ale ja nie wiedziałem, gdzie iść tu.
Dobra. Lecimy dalej. Teraz musimy wygrać. Pierwsza infekcja za 14 sekund. Nie możemy być z niej. Ej, lipa będzie, jak będziemy pierwsi.
Dobra, ale to wiemy, gdzie biec. Bo tam trzeba było wbiegnąć w prawo, a nie w lewo.
No, chyba tak.
4, 3, 2, 1.
O, nie jestem nice. Ty też nie.
Ja też nie.
Ej, jestem pierwszy w ogóle.
Matuss, jestem za tobą od razu, ja jestem tu, to ja.
Chodźcie, gromada. No, ja jestem pierwszy. No to ty, Elohero. Dobra, dawaj.
Dobra.
Pod górkę znowu. Ej, nie lubię chodzić pod górkę.
A nie, nie, nie idź tym surfem, po prostu biegnij tu, obok.
Idę surfem.
Tak nie jest szybciej wcale. A nie, jest.
<laughs> Dobra. No ale to w sumie i tak nie ma znaczenia, bo do bramy i tak musimy poczekać, nie?
Mhm.
Dobra. Ej, tu jest w ogóle... Ej, tu można chyba po tych skałach wejść, mi się wydaje. Na tą górę, ale to w sumie i tak nic nie da, nie?
No.
Używaj granatów, bo one blokują strasznie, wiesz?
Patrz, oni tu wchodzą na ten.
Smoke. No lampy.
Na lampiona.
Ej, pamiętaj, że smoke, chyba smoke, zamraża.
Nie mam smoka, nie mam smoka.
Nie masz?
Mam mołotowe.
A nie, ja też nie mam. Chyba wabik zamraża. W ogóle, odblokowali, no.
Co jest? Już się otworzyło?
Ej, ich w ogóle nie ma tu. Widać ich? Ej, bo oni idą chociaż? Wytyfy, gdzie oni są?
Nie wiem, ty. Nie ma ich chyba. Zamknęło się.
Jakie bydlaki, wariaty.
W ogóle po co gość wziął awkę na takim trybie? Typ z awką biegnie.
Ej, ktoś wziął ławkę?
No, co za gość.
Wytyfy. Ej, no faktycznie ławkę ma Asimow.
Jak tak szybko po tej drabince wchodzić?
Kurde. Bokiem, W i A i bokiem wchodzisz.
Cały czas?
No.
A tak spamować wuja, wuja, wuja?
Nie, no trzymasz W i A. I patrzysz się w bok jakby. Ej, dobra, i teraz wiesz, gdzie tu się szło? Tędy, tutaj się
Tak, tak, tak. A my źle poszliśmy.
Tutaj trzeba wejść. No, bo tam się nie otwiera. Ale tam wszyscy prawie poszli. Ej, tu jest jakieś zejście w ogóle.
No.
Ja nie idę do tego zejścia.
Ja tu idę.
Ja nie, bo się boję. Ej, są zombiaki, są, no.
Są, są, są.
No nie ma co zrobić, biedaczek. Za 15 sekund się otworzy, dawaj.
Ale co się otworzy?
No ta brama. Nejda rzucam. Łapcie.
Gość strzela w ogóle jakimiś rakietami samonaprowadzającymi, czaisz?
No wiem właśnie, może to jest ten wabik, nie wiem. Dobra, otwiera się, otwiera się, lecimy.
Otwiera się ora, orka, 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 orka.
Orka, orka. Orka, dawaj, dawaj.
Orka na shifcie. Tak się w Minecrafcie mówiło.
Nasz. <laughs>
Co teraz, co teraz?
Nie wiem.
Aha, tam była jakaś broń, widziałem.
O, tu się otwierzy. Otworzyło, dawaj.
Tam była jakaś broń, widziałem, taki bonus był, wiesz?
Lol. Ja poszedłem w ogóle inną drogą niż tamci.
Ja poszedłem w prawo, ja poszedłem w prawo.
Ja prosto. Mi się wydaje, że tamta brama się otworzy.
Otworzyło się, otworzyło się. Tu w prawo się otworzyło.
Gdzie? Aha, dobra.
Typ wyrzucił broń swoją w ogóle tutaj.
<laughs> Jebany. On stwierdził, że po co mu broń, jak ma kosę, nie? Jest silniejszy w łapach, tak hono solo, hono solo, nie?
Kolejna się otworzyła. Jezus, same bramy mi się przed oczami otwierają. Co się dzieje?
Lol. Jesteś królem.
Jestem królem, wszyscy łapy w górę.
I co teraz?
Nie wiem.
I teraz nam się nie otworzy nic.
A ja wszystkich tu zaprowadziłem i umrzemy.
Ty wariacie, ty. Chodź spać.
Jezus, lecą, lecą, są.
Są?
Są, no. Otworzyło się coś. Nie, zamknął, tak, jest.
Co? Tutaj w ścianie. Ale sekrety.
Ej, ale żebym to zaprowadził nas ładnie.
No, ty to jesteś przewodnik.
Ty, ja to jestem przewodnik.
Smalczyk the only.
Prowadź, prowadź ktoś.
Ja chcę. Lol. Konie bydlaki.
Ja?
Ja, jedziemy! Ej, typka pchają.
Ale... Można podskoczyć, czy mnie wywali stąd?
Nie, nie skacz lepiej. Widać.
Patrz, biegną za nami, patrz, patrz!
Ej, nie, to... A no, to jest wróg.
Jest tu blisko!
I oni zeskoczyli.
Ja faktycznie.
Aha, my tu mamy iść.
No.
Lol, ej, tam widać ich, oni biegną.
Ej, tu się można skapić u góry i te zombie na przykład pójdą sobie. Widzisz? Za nami tam.
Widzę, widzę, no. Ale nie, dobra, chodź, nie będziemy tacy.
I wtedy przeżyjesz, bo wiesz, nie znajdą cię.
No.
Armaty jakieś tu w ogóle.
No, ale tym chyba nie można.
No.
Ja jestem na tym samym czubku.
Widzę. Ja jestem tu na samym z przodu, strzelam do nich.
Widzę cię. O ty kurde wariacie.
Dobra, ale...
I co mamy dalej teraz zrobić? Co nam się otworzy niby? Tamte chyba gate'y, nie? O! Coś wybuchło, chyba możemy przejść.
No.
Dawaj, przechodzimy, przechodzimy.
Idę.
Tutaj?
Nie wiem.
Nie. Tu jest jakieś zejście chyba.
Nie, nie da się tam zejść. Tu jest, w prawo, w prawo! O, zszedłeś, no.
Nice. Ej, tylko my tu we dwóch idziemy.
Szybko, gonią, są! Są tu, Matuss, są tu!
No to uciekaj.
Słyszysz?
Słyszę ich, no.
Czekaj!
Tu jest pirat.
Jack Sparrow.
Jack Sparrow.
Jezu, Jack Sparrow, mordo!
On nam otworzy chyba. On nam pokazuje, jak przejść.
Jackie Chan, dawaj!
Jackie. Ej, ja reloaduję.
Ja też. Są tu, są tu, są tu!
Kurde, nie. Dawaj, dawaj, mordo. Uuu.
Otworzył, otworzył Jackie.
Otworzył?
Jackie Chan otworzył, no.
Dobra, lecimy.
Statek, na statek.
Nie!
Nie, Matuss, umarłeś!
Nie! Zainfekowali mnie! Ej, co się stało? No nie! Kurde. Nie zdążyliśmy. Ty jesteś zombie?
Nie.
A ja jestem zombie.
Ja żyję, Sehir.
Ten jakiś tu miecz ma świetlny.
Do wody wskoczyli te zombie.
No. <laughs> Chodź tu. Chodź tu do mnie. Teraz ja jestem bydlakiem. Nie.
No nie, już wchodzą tu bydlaczki.
Chodź tu. Nie bij mnie. <laughs> Ja zginę, mi 1000 HP zostało. Dobra, leżę.
Wjechali na rejon. Ja na lufie stoję, na lufie stoję.
Zginąłem. Ej, ja się zrespiłem dopiero w tej twierdzy, czaisz?
Ja oram z buta.
O!
O, zdedałem.
Zdedałem. Skakuję do fosy.
Zrespiłem się w takim pomieszczeniu tu.
No ja też. Oni nas chyba tu mogą maltretować.
No.
Wygrali!
Oni wygrali.
Dobra, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. No i wbić na kanał do Friza, subujcie go, lajkujcie, bo ja to będę sprawdzał, kontrolował mordki, tak więc wbijajcie, subujcie.
Dokładnie, dokładnie. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmów. No i co? Żegnamy się z wami. Trzymajcie się. Na razie.
Piona!
Piona.
Uuu!